Szanowni Państwo i miłe osoby spod znaku byka, to jest czytanie dla Was na najbliższe 3 tygodnie października. Nagrywam to 9 października. Oczywiście chciałam, żeby było wcześniej to czytanie, ale wyszło jak wyszło, z różnych powodów. No, ale co? Liczy się, że jest. <laughs> Robi się, co się może robić. Więc tak, na najbliższe mniej więcej 3 tygodnie do końca października. Dla wszystkich, którzy w byku mają słońce, ale też księżyc, ascendent, planety osobiste. Oczywiście czytanie jest ogólne, czyli dla wielu osób. Bierzcie z niego to, co do Was pasuje, a resztą się nie przejmujcie. Jeśli potrzebujecie czytania wcelowanego dokładnie w siebie, pod swoje potrzeby, to zapraszam do mnie pod adres helixatar@gmail.com. On jest w opisie tego filmu. Tam też znajdziecie różne linki do moich działalności oraz gdzie mnie można wesprzeć. To jest Patronite, Ko-fi tutaj na YouTubie. Różne są możliwości. Oczywiście zachęcam i bardzo dziękuję za Waszą hojność materialną i niematerialną. Staram się, jak mogę, Waszego zaufania nie zawodzić i bardzo za nie dziękuję. No dobra, to co? Popatrzmy sobie na tą energię dla byków. Oczywiście z intencją najwyższego dobra na najbliższe 3 tygodnie. Mamy Króla Kielichów jako główną energię, Asa Pentakli jako wyzwanie, Pazia Pentakli jako waszą moc, 9 buław jako, podobne karty jak do Koziorożca, 9 buław jako co robić, Cesarzowa czego nie robić. I wynik? 3 pentakle, to zupełnie dobrze. Trochę tych pentakli tutaj jest, w ogóle sporo, sporo ziemskiej energii, czyli waszego żywiołu. Wszystko zmierza ku jakiejś sensownej pracy i to jest tutaj pozytywne. Powiedziałabym, że krok po kroku i nieustępliwie. Nie szarpałabym się na nic wielkiego w tym miesiącu. Raczej postawiłabym na stabilność, powolny rozwój, przewidywalność.
Raczej rzemiosło niż sztukę, może w ten sposób. Król kielichów jako główna energia pokazuje, że w tym miesiącu mamy potrzebę takiego zrównoważonego bycia ze sobą i z innymi ludźmi. To jest jednostka odpowiedzialna, bardzo dobrze regulująca emocje. O co tutaj chodzi? Nie chodzi o to, żeby nic nie czuć. Chodzi o to, żeby czuć i żeby to czucie bardziej nam służyło, niż nam przeszkadzało. Generalnie uczucia są bardzo ważne. To jest wyraz życia, <laughs> nie? To, że coś w nas się porusza, tak? Emocje, uczucia. To jest jedna z podstaw naszego człowieczeństwa niewątpliwie. Natomiast nie chodzi o to, żeby się szarpać z nimi, żeby sobie coś udowadniać, żeby naprawiać błędy, które robimy pod wpływem jakiegoś impulsu. Król kielichów doskonale wie, co się w nim dzieje, a jednocześnie trzyma to wszystko w garści, tak? I to nie znaczy, że on to spycha gdzieś do podświadomości albo mówi, o, to jest złe uczucie, a to jest dobre. Nie. One wszystkie są okej, one wszystkie są na miejscu, one wszystkie po coś są i skąd się biorą. Ale na pewno nie służą do tego, żeby zrywać nasze misternie naniziane plany, projekty i sensy. I król kielichów to wie i rozumie i nie dopuszcza do destruktywnego zastosowania tego, co się w nim dzieje. To jest też oczywiście wielki dyplomata, negocjator, mediator, więc może też postawi was życie w takim miejscu, że będziecie mogli komuś mądrze doradzić, pomóc, wesprzeć. Tak. Wyzwaniem jest As Pentakli. Ja nie lubię tej karty w tej pozycji, bo to jest trochę takie los ci daje coś fajnego, a ty nie wiesz, co z tym zrobić, nie? As Pentakli jest darem od życia, jest nową sposobnością, zapowiedzią sukcesu, zysku, wzrostu. Generalnie jest ziarenkiem, które może urosnąć w coś bardzo wielkiego. Kiedy pojawia się w pozycji wyzwanie, to znaczy, że w jakiś sposób mamy utrudniony do tego dostęp.
Czy nie potrafimy tego zauważyć, czy mamy bariery wewnętrzne typu ja się do tego nie nadaję, to nie jest dobry czas, a co ja mam z tym zrobić, a nigdy tego nie robiłam, nie robiłem, jestem za słaba, nie mam przygotowania i miliard innych wymówek, <laughs> żeby nie wziąć się za tą złotą monetę i nie zacząć nią obracać. Więc tak, więc to mogą być wymówki, a może być po prostu zwykłe, nie wiem, zajęcie bardzo duże jakimiś rzeczami przyziemnymi. I czasami jesteśmy w takim trybie, że trudno jest nam w ogóle zauważyć, że wszechświat coś nam podsuwa pod nos, bo jesteśmy tak bardzo zajęci, zajęte obsługiwaniem <laughs> rzeczywistości, tak przyzwyczajone, przyzwyczajeni do codzienności i zwyczajności, że już te nowe, zachwycające sprawy gdzieś nawet nam nie migoczą na skraju widzenia. Da się do tego wrócić, wymaga to pewnej pracy, więc może to jest wskazówka też, żeby postarać się wzbudzić w sobie. Może nawet nie, tego się nie da się wzbudzić w sobie zachwytu. Na zachwyt można się otwierać. I to też może być, wydaje mi się, takim mięśniem, który można ćwiczyć. Ta otwartość, tak, bo to wymaga otwartości. Też pewnej bezbronności. Kiedy jesteśmy otoczeni masą murów, żeby nic nas nie skrzywdziło, to trudno też, żeby się przedarło coś, co nie chce nas skrzywdzić, co jest piękne, wzruszające. Tak czy inaczej w tej pozycji As Pentakli mówi Wam, żeby jeżeli pojawi się coś, co wydaje się złote, sensowne, nowe, wspaniałe, ale maleńkie, to żeby dać temu szansę. Jak dać temu szansę? W zgodzie ze swoją mocą, którą jest Paź Pentakli. Paź Pentakli mówi: idź krok po kroku, nie spiesz się. Naucz się czegoś nowego też, nie? To jest taka łatwość nauki od podstaw. Paź Pentakli mierzy, waży, ocenia, uczy się w ogóle wartości rzeczy w swoim otoczeniu. Mocno stoi na nogach i jest przywiązany do wyrazu materialnego świata. Więc wykorzystujcie tą swoją łączność ze swoim żywiołem, z żywiołem ziemi, właśnie tą pewną, nie wiem, racjonalność, rzeczowość, która nie musi być błyskotliwa, spektakularna, może być właśnie bardzo skromna. Możecie zaczynać od naprawdę zupełnych, zupełnych podstaw. Cokolwiek robicie i na tym da się budować. Co robić? Być wytrwałym, wytrwałą. 9 buław. Serce ognia to jest kumulacja tego żywiołu, która mówi, że być może trzeba się będzie narobić i wykazać się siłą, ale generalnie ważna jest tutaj konsekwencja, nieustępowanie, niepoddawanie się. Bądźcie uparci, uparte. Nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej niż do tej pory robiliście, robiłyście. Macie swoje doświadczenia, macie swoją intuicję, macie swoje wewnętrzne poczucie tego, co jest słuszne. Trwajcie przy tym. To jest też taka perseweracja, nie? Takie, no, że jak trzeba coś zrobić, to ja to będę robić po prostu, tak? Nieważne, czy jestem zmęczona, czy coś mi jest wbrew, po prostu będę przy tym trwać. I zalecam pewną skromność. Jak mi się pokazuje cesarzowa w pozycji czego nie robić, to sobie myślę, że ona jest taka bombastyczna, ona jest spektakularna właśnie, nie? Ona robi tak, że wszystko, czego dotknie, to rozkwita. I jest taką niesamowicie płodną postacią, płodnym archetypem, z którego po prostu wszystko jakby samo wypływa, tak? Samo się dzieje. Wy nie macie stawać w takiej pozycji. Pozycji tej matki, rodzicielki, karmicielki wszystkiego. Wasze zadanie jest prostsze tak naprawdę. I właśnie bardziej skromne, mniej spektakularne. To by było, nie wiem, na przykład wydawanie ponad miarę. Tak w tej pozycji to widzę, nie? Że mamy tą jakąś materialną obfitość wokół siebie, więc tutaj używamy jej w nadmiarze. Za dużo, za dużo od siebie dajemy na przykład. Albo uważamy, że to wszystko, co mamy do załatwienia, musi zostać zrobione jakby naraz, w jednostkowym akcie. Te wszystkie karty mówią, że nie, że to jest raczej kwestia zwykłej pracy. Nie chcę powiedzieć, że to jest jakiś algorytm, bo niekoniecznie. Ale to nie wymaga boskich umiejętności, tak? To nie wymaga wspięcia się na jakieś niesamowite wyżyny kreatywności.
Po prostu trzeba robić swoje w tym miesiącu. Z tym, co się ma, z tym, co się pojawia, z tym, co w ogóle dacie radę zauważyć, nie? I efekt tego jest dobry. Trzy pentakle to jest dobra karta, która mówi o produktywności, sensowności podjętych działań, o dobrej pracy, o tym, że może się Wam zdarzyć współpraca. Tak patrzę, że to jest samo drzewo, zobaczcie. Tylko tu już coś z niego powstaje, tak? Tutaj było materiałem do budowania, a tutaj już coś się z niego sensownego wyłania. Już wiemy, że nasza praca przynosi efekty, już wiemy, że nasza praca jest dobra, że nie ma się czego wstydzić. Może być tak, że potrzebujemy innych do tej pracy i to też jest nawiązanie do tej cesarzowej. Nie wszystko musimy zrobić sami właśnie, tak? Gdybyśmy to robili sami, to by to było właśnie takie mega spektakularne, że wow, ty tyle rzeczy potrafisz. Ta karta mówi, że może warto zaprosić innych, niech oni zrobią to, na czym się znają, a my zrobimy to, na czym my się znamy. I to wyjdzie dobrze. I będziemy z tego zadowoleni i będzie z tego zysk. Także macie, byki, na końcu możliwość wykonania dobrej roboty na wysokim poziomie, właściwie nagradzanej. Tylko mówię, warto skorzystać z tej okazji, która się tutaj pojawia, nawet jeżeli macie o sobie, nawet jeżeli nie czujecie, że macie jakieś niesamowite powołanie, tak? W ogóle powołanie, talent, to są wszystko takie słowa, moim zdaniem trochę bywają, nie mówię, że zawsze są, ale bywają przeceniane te wartości. Bywają faworyzowane. Bywają umieszczane na jakimś takim piedestale, że tak, że to o to chodzi, nie? Że to jest takie wspaniałe. Tymczasem wszyscy na przykład sensowni artyści mówią, że talent to jest może 5% tego, co się potem wydarza, tak? A że podstawą jest praca. Ja to też znam z mojego życia. Podstawą jest praca, a nie talent. Talent można bardzo ładnie zaprzepaścić. <laughs> Talent może leżeć odłogiem, tak? Tak samo powołanie. Powołanie to też jest coś, co to tak brzmi, że o, coś mnie woła i tylko wtedy mogę czuć, że robię coś sensownego. I ja znam moc powołania, żeby nie było, tak?
Natomiast powołanie jest też czymś, co współtworzymy i nie jest czymś, co nam na zawsze wszystko załatwia. Powołanie jest, a potem może zniknąć na przykład, nie? Albo może pojawić się następne powołanie. I co wtedy? <laughs> Co wtedy z tym starym powołaniem? Więc nie przeceniajmy tych takich boskich, zewnętrznych wtargnięć i atrybutów. To czytanie mówi: zaufaj sobie, zaufaj swojej sile, zaufaj swojemu planowi, swoim krokom i swojej takiej, nie chcę powiedzieć przewidywalności, ale swojej solidności. Zaufajcie w tym czasie. Naprawdę warto. Życzę Wam powodzenia i dużo zdrowia. Widzimy się w kolejnych czytaniach, mam nadzieję. Do zobaczenia.